Pierwszy etap prac już pokazywałem wcześniej, natomiast teraz zaczęliśmy jak gdyby skończyć, no skończyliśmy w zasadzie już tą ściankę. Zasłoniłem sobie mur. Rozdzieliłem już miejsce, w którym będą drzwiczki, a drzwiczki właśnie planowałem sobie zrobić w tym miejscu. I listwy zrobiliśmy na szerokości tutaj, te drzwi powstaną na szerokości 45 cm. Chciałem 50, ale boję się, że no wiadomo, byłoby nam wygodniejsze wejście, natomiast no te bezpieczeństwo, te ptaszki jednak to małe, to ruchliwe i możemy je tu stracić. A z kolei zrezygnowałem z korytarza. Planowałem wcześniej, to mówiłem zresztą, że będę robił tu korytarz. Zawsze te korytarze robię takie. Natomiast no woliera nie jest za wielka. Nie poszalejemy tu. Natomiast ta korytarz nam zajmie też sporo miejsca. Musiałbym zrobić to chociaż te 50 na 50, tak żeby móc się obkręcić czy z tym wiaderkiem, czy z jakąś konewką, jakbym tu wodę zmieniał. Także no sporo, sporo tej woliery by jednak odeszło. I pomyślałem sobie, że zrobimy drzwiczki nieco niższe, tak żeby powiedzmy do 1,40 m, 1,30 m nawet, tak żeby musiał się konkretnie schylać, ale z kolei tutaj będzie na górze więcej miejsca dla ptaków. Jeżeli nawet otworzę drzwiczki i się spłoszą, to wiadomo, ptak nie będzie leciał do dołu, ptak zawsze ucieka do góry, więc tu będzie miał jeszcze, powiedzmy, jak będę miał 1,30 m, 80 cm będę miał nad głową tej klatki. To jest spora przestrzeń, także te ptaki będą miały gdzie uciekać, więc w ten sposób już zrobiłem i tak zostawimy. <clears throat> Tu nam została ściana. Przydałoby się ją zrobić, bo bym cały ten bałagan zasłonił. Także pewno się będę brał za nią. Deski sobie dzisiaj przywiozłem, więc już będę mógł dalej ciągnąć to wszystko. No jak zrobię ścianę, to zastanowimy się, co zrobić właśnie z tą, no nie wiem jak to nazwać, z tym ubytkiem powiedzmy. Także i dołem muszę go dokładnie osłonić, tu zrobić jakieś takie no trepek, żeby można było swobodnie, równo z tym betonem chodzić, żeby tu nam noga nie wpadała, żeby się nie przewrócił. To będziemy dalej sobie o tym myśleć. I cóż, a nim może będę robił tamtą ścianę, mogę sobie już tutaj śmiało naciągać siatkę. Siatkę mam 1,50 m długości. <clears throat> Zaraz ja ją tu pokażę, bo mam taki kawałek siatki, gdzieś wcześniej mi został. Tak jak mówię, 1,50 m wysokości, czyli bym tą długość, tą wysokość dał od góry, dokąd sięgnie, resztę bym zabudował deskami. Zresztą i tak taki plan miałem, żeby to nie od samej ziemi siatka, tylko żeby część właśnie zabudowane. To jest drut 1 1, 2, oczko 19 na 19. Wcześniej zakładałem oczka 25, natomiast teraz już tego nie robię. Przy 25 powiedzmy młode kanarki są w stanie się prześlizgnąć. Miałem taką sytuację, także mi po prostu uciekały z wolierki. Więc teraz zakładam 19, a drut 1,2 na te ptaki w zupełności. Nawet czy obrożne. Zresztą ja mam nawet i u siebie cieńszą siatkę, drut nawet jedynkę mam. Jeśli chodzi o klateczki i tam się na pewno nic nie dzieje. No wiadomo, no nie założymy tego Chińczykom, nie założymy tego Amazonkom. Dzioby mają potężne i to wszystko by pocięły. Ale tak jak mówię, tutaj te ptaszki co będą, to w zupełności wystarczająca siatka. Także pewno zacznę od tej siatki, zrobię siatkę i będziemy obserwować dalej. Jak już <clears throat> zaczynałem zabudowywać te schody, to postanowiłem zrobić takie tutaj, taką skrytkę powiedzmy. Pomyślałem, że wykorzystam to na trzymanie chociażby ziarna dla ptaków. Nie będę musiał za każdym razem tego wnosić. Było miejsce. Także tu sobie przymocowałem już tą listwę. Zaraz wam pokażę. Tu będę miał, kurde, jedną ręką. Niezbyt mi to fajnie <clears throat> wychodzi, ale zaraz to pokażę, na czym to ma polegać. A nie tą stronę postawiłem. O, w ten sposób właśnie. Tam oczywiście dam do tej listwy już umocowanej dwa zawiasy. I elegancko. To się wszystko nam tutaj ładnie licuje z podłogą. Nie będę się zaczepiał, a jednocześnie będziemy mieli, może właśnie pokażę, o, chociażby taki schowek. Także tego to dopiero to wprowadziłem, nie pomyślałem wcześniej też o tym. A i tak musiałem to zabudować, i tak musiałem zabudować, także mówię, dam zawiasy, zobaczymy jak to będzie nam działać. Tak to już wygląda po przykręceniu zawiasków. Nie będę tu żadnego uchwytu robił. Myślę, że wsadzę palce. O, w ten sposób sobie otworzę i tak jak mówiłem, będę miał gdzie trzymać pożywienie dla ptaków. No, zadowolony jestem, bo wcześniej tego nie brałem pod uwagę. A jednocześnie mam wyrównany plac. No i oczywiście schowek. No także znowu wracam do tego, co mówiłem wcześniej. Biorę się za właśnie tą siatkę już z przodu.
Dałem już listwę przy drzwiczkach. Zrobiłem sobie drzwiczki 1,40 m. Mówiłem, że będę robił niższe i takie też robię. Na pewno będę musiał się schylać, ale jednocześnie będzie na pewno bezpiecznie, dlatego że na górze jeszcze jest sporo, sporo miejsca, gdzie ptaki mogą się przede mną chować. Tu już dałem deski wysokości chyba z 60 cm, coś mi tutaj wyszło, nie pamiętam dokładnie. W każdym bądź razie ważne było tutaj ta przestrzeń, ona musiała mieć ponad 1,50 m, taką siatkę mam 1,50 m, więc sobie 1,50 m zostawiłem. I teraz będę kładł właśnie siatkę. Zrobiłem to, może uda mi się pokazać, jak to zrobiłem. Dałem tutaj listwę. Podobijałem po to tylko, żeby wyrównać poziomy. I to samo z drugiej strony właśnie też dałem listwę po całości, żeby nam się to wszystko zgrało pod siatkę. I teraz, tak jak mówiłem, będę chciał siatkę. 130 szerokości nam wychodzi na 1,50 m, tak jak ona ma. No i siatkę mamy już założoną. Jak wcześniej pokazywałem ją, 19 na 19, 1, 2 drut. To oczywiście połapałem blachami <clears throat> i wkrętami do desek tak po całości obleciałem. O, już troszeczkę więcej światła, tak słabiej widać, ale widać. Tu jeszcze siatki nie mocowałem, nie biłem, dlatego że tu idzie ściana. Więc będą mi te blaszki na pewno przeszkadzać, potem zobaczę. Albo docisnę to ścianką, ewentualnie połapię później. Po siatce wziąłem się za sufit. Musiałem zrobić takie, no parapeciki, tak to nazwę, od góry to widać jako parapet taki, żeby zmniejszyć <clears throat> jak gdyby szerokość tej woliery, dlatego że ona ma 120, 125 chyba na zewnątrz nawet, a siatkę mamy metrową, stąd dam te deski. Tu wyciąłem taką szerszą 17, tu siódemkę, także 25 cm sobie jak gdyby zmniejszyłem. Na górze to teraz tam ma niecały metr. Dołożyłem sobie to samo. Z drugiej strony, może to i nawet i lepiej zrobiłem, dlatego że jest jak gdyby, powiem szczerze, czyściej, ładniej jest, dlatego że ta siatka byłaby przybita do tych ścian, a te ściany tak różnie nam tam wychodziły. Tu natomiast pod tymi listwami to się to wszystko ładnie wyrównało.
Fajnie to wygląda, że na jednym poziomie. I siatkę teraz dam na górę. Zastanawiam się właśnie siatkę czy deski. No postanowiłem siatkę. Boję się, że jak zamknę tą ścianę tam od zachodu, tutaj, to mi się zrobi może ciemno, stąd pomyślałem, że jednak sobie zostawię sufit. Mam siatkę taką już drobniejszą, 13 na 13 mm grubości, ale to falista czy nimfa tego nie przegryzie, więc śmiało może ją kłaść, także chyba będę już ją na górę mocował. Zostanie nam wówczas ściana, ta właśnie, o której wspomniałem, no drzwiczki <clears throat> po drugiej stronie, żeby wstawić, no i oczywiście już później tylko sama dekoracja, czyli budki i jakieś tam żerdzie, no ale to już to na następny film. No i mam już siatkę założoną, jestem na górze, także pokazuję to od góry. To przybijam ją z każdej strony w zasadzie, tak jak powiedziałem, na tym parapeciku, który przygotowałem. Elegancko mi tu to wszystko się zmieściło. A tu z kolei mamy już od dołu, jak to wygląda. Siatka jest na górze, nie widać blaszek. Wszystko zostawiliśmy właśnie na górze. No fajnie, została mi ścianka, przed którą stoję. No i oczywiście drzwiczki. Myślę, że zacznę to jeszcze teraz i za parę godzin skończę. Przykręcamy już drzwi. Muszę chować zawiasy w ten sposób pod deski, dlatego że troszkę inaczej miało być. Miało się to licować nam z wolierką, natomiast wyszło tak, że tak jak widać, musiałem nabić deski, te drzwiczki troszeczkę wzmocnić. No i będą wystawać. O właśnie, grubość tej deski, ale to chyba nie ma takiego wielkiego znaczenia. Drzwi w każdym bądź razie się otwierają dobrze, więc to wystarczy. Nakręcimy te jeszcze listwy, żeby umocować siatkę i byśmy już mieli zakończone drzwi. No i założyliśmy od razu zamknięcie. A będzie elegancko, elegancko, ładnie. Mam nadzieję, że tu nam drzwi nie opadną, że nie będziemy tego musieli później przerabiać. No cóż, mamy już drzwiczki i zostało nam jedynie tutaj ściana, której kawałek oczywiście już mam podrobionej. Także idę ciąć i kończymy wolierę.